Cześć, dzisiaj na kanale zupełna nowość. Jest to reflektor marki Parkside model PLSA 20-Li A1 na akumulator X20V oraz X12V. Dodatkowo mamy zasilacz, czyli możemy po prostu używać tej lampy po prostu z sieci elektrycznej. Tutaj mamy dodatkową przystawkę na akumulator 12V. A tutaj mamy wejście na zasilanie z sieci elektrycznej. Ustawienie lampy 360 stopni, włączenie oraz przycisk 100% i 50% świecenia. Gdybyśmy chcieli ustawić lampę na statywie, mamy dwa gwinty, większy i mniejszy. To jest tylko przykład takiego małego statywu. Bo oczywiście damy sobie jakiś duży statyw, no to fajnie nam ta lampa będzie tutaj wyglądać. Włóżmy tutaj do tej lampy akumulator 4 Ah. Tym przyciskiem słoneczkiem możemy sobie włączać na 50% i taką funkcję migania. Tutaj mamy ciągłe świecenie na 100%, a tutaj zmniejszamy na 50%. Maksymalnie ta lampa posiada moc świecenia na poziomie 200 lumenów, 5700K, barwa świetlna. Bardzo fajnie to jest pokazane w instrukcji. Jak zastosujemy akumulator 12V 2 Ah, powinien wytrzymać 50 minut świecenia. Przy 4 Ah to jest 100 minut świecenia. Przy akumulatorze 20V 2 Ah to jest 85 minut świecenia. Przy 4 Ah to jest 170 minut świecenia. Tutaj mamy fajnie pokazane 5700K. Tu jest taka strzałeczka, barwa świetlna. No, z akumulatorem jest dosyć duża i pokaźna ta lampa. Zobaczmy, ile waży.
1 kg 790 g z akumulatorem 4 Ah, a z akumulatorem 12V i z tą przystawką do akumulatora. Tu mamy takie zwolnienie, musi to się tutaj zaczepić, zaskoczyć. Jak widzimy, gdy mamy włożony akumulator, nie możemy korzystać z sieci, bo zasłaniamy sobie to wejście na zasilacz. Musi być po prostu wypięty akumulator, żeby korzystać z tej sieci. 1 kg 378 gramów. Zobaczmy, jak świeci przy 12 V. Tak samo mocno. Na razie nie widać takiej różnicy. Różnica będzie po prostu w samym czasie użytkowania przez duży akumulator po prostu. Świetną alternatywą jest lampa marki Dedra. Diody, które tutaj są zastosowane, to są cob led. Nie powodują mrugania. A nawet gdy nagrywamy coś, to po prostu nie mruga ta lampa. Również posiada dwa tryby świecenia, 100% i 50%. I tak samo maksymalnie 2000 lumenów. Zobaczmy, ile ona waży. Tu jest aluminium. Wszystko powoduje to, że ten cały układ i diody są chłodzone. Ta tutaj nie ma takiego czegoś, chyba że wewnątrz tej obudowy. Zobaczmy, ile waży z tym akumulatorem. Tu jest oczywiście 5 Ah, to może być troszkę cięższa. No i rzeczywiście 1 kg 946 gramów. No i główną też zaletą tej lampy jest to, że jest ogólnie dostępna w sieci. Nie ma takich problemów jak w przypadku tej lampy, gdzie po prostu czekamy na nią nie wiadomo ile, aż się pojawi. Ta ma zaletę, że ma jeszcze dodatkowo właśnie tą przystawkę na akumulator 12V. Możemy ją tutaj również zawiesić gdzieś na kołku. Jeszcze w tej lampie mamy tutaj dodatkowy hak. Dzięki temu możemy zawiesić go w dowolnym miejscu.
Odległość 12 metrów. Widoczność jeszcze jest dobra. Zobaczymy, jak się ściemni. No, już jest dużo ciemniej niż przedtem. Nie widać już nic prawie. A zobaczmy, jak świeci ze statywu. Teraz włączymy drugi poziom. Odległość 12 metrów. Teraz na 50%. Teraz włączymy miganie. Dobra, zobaczmy teraz z odległości 100 metrów, jak jest widoczna ta lampa. No, to jest odległość 100 metrów. Około 50 metrów. Jakieś 10 metrów. No, widoczność jest dosyć dobra. Do 10 metrów jest naprawdę super.
Jeszcze tutaj w tej lampie mamy z tyłu takie haczyki. Możemy to zawiesić i regulować na jakichś tam, powiedzmy, gwoździach czy tam wkrętach. Także pożyteczne narzędzie, pożyteczna lampa. Jeszcze tutaj z boku tej lampy na tą przystawkę do X12V mamy tutaj takie miejsce i możemy sobie w tym miejscu przechowywać nasz akumulator 12V.